W tym wideo dowiesz się, dlaczego mężczyźni z jednej z najbardziej surowych wiosek ukrywają swoje twarze przed światem, podczas gdy to kobiety rządzą domem. Dlaczego jej skóra staje się niebieska? Nie w przenośni, ale dosłownie. Jak przyrządza się herbatę w sklepie dla kobiet, gdzie powstała pierwsza filiżanka gorzkiej, jak sama życie pustyni. A ostatnia, słodka jak wolność, o którą tutaj nie proszą, a raczej jest zajęta. Ich kultura zmierza ku zniknięciu. Ale przynajmniej jeden z nich wędruje po piasku ze swoim tagelmustem. Świat nadal będzie pamiętać, co to oznacza. Wolność. Zebrałem 20 faktów o Tuaregach, ale one same już opowiadają historię narodu, dla którego pustynia jest domem. Zacznijmy od najważniejszego. Kim właściwie są ci mężczyźni, błękitni ludzie pustyni? Wyobraź sobie miasto, które żyje wśród piasków, gdzie temperatura przekracza 50 stopni, a woda jest luksusem. Nie budują miast, nie sadzą roślin. Drzewa nie zależą od rządu, są nomadami. Tuaregowie są potomkami z Werwere, miasta z tysiącletnią historią. Nie są Arabami, jak wielu myśli. Ich język oznacza wolni ludzie. Mówią w języku tamaszek, piszą w tifinagu, poruszają się po pustyni z karawanami. Dla całego świata są rzadkością, po prostu dlatego, że życie dla nich jest rzadkością. To ich sposób życia, ich zasada. Wolność to nie tylko słowo, to sposób bycia. Drugi fakt, dlaczego nazywają ich błękitnymi ludźmi pustyni. Tuaregowie mają styl ubioru, który trudno pomylić z czymkolwiek innym. Tkaniny to grube, bawełniane materiały, naturalnie zabarwione w indigo. Owijają nimi swoje twarze, ramiona i dłonie, pozostawiając odsłonięte tylko oczy. Z biegiem czasu barwnik przenika do skóry. To nie jest przesada. Ich czoła, policzki i dłonie stają się niebieskie. Ale to nie jest moda ani przypadek. Indigo jest symbolem godności, dojrzałości i bogactwa. Ubranie chroni ich nie tylko przed słońcem i piaskiem, ale także mówi coś o nich samych. Im intensywniejszy kolor, tym większe mają szacunek. I tak nazywają ich mężczyźni. Błękitnymi. Trzeci fakt. Dlaczego to mężczyźni noszą welony, a nie kobiety? W kulturze Tuaregów to mężczyzna zasłania twarz, nie kobieta. Już od najmłodszych lat dziecko wie, że pewnego dnia również będzie owinięte. Połącz ten czas dojrzałości z tagelmustem. To nie jest tylko kawałek materiału, to granica między dzieciństwem a odpowiedzialnością. Welon chroni przed piaskiem pustyni oraz złymi duchami, ale przede wszystkim chroni przed niekontrolowanymi emocjami. Prawdziwy mężczyzna nie pokazuje swojego uśmiechu. Nie ukazuje zębów. Zachowuje się nieco bez emocji. Opanowanie jest kluczowe. Kobiety nie muszą tego robić. Już mają swoją władzę. To one w sklepie podejmują decyzje.
Mają kontrolę nad majątkiem, bydłem, a nawet dziećmi. Po rozstaniu zostają z nią. Dziedziczenie przechodzi przez linię matczyną, a mężczyzna jest tylko gościem w domu. Jeśli zechce, po prostu odejdzie. Bez skandali, bez procesów, po prostu zabierze swoje rzeczy. Kobieta decyduje, z kim być. Otwarcie swojego sklepu. I nie, to nie jest feminizm. W pustyni to sprawdzony porządek przez wieki. Mężczyźni Tuaregowie są wolni na zewnątrz, ale wewnątrz to ona jest najważniejsza. To tradycja. Plemiona tuareckie doskonale orientują się w przestrzeni pustyni. Nie mają map, korzystają z intuicji, ale za to nigdy się nie gubią. Tuaregowie czytają piasek tak jak ty czytasz schemat komunikacji. Nie każdy, kto ma kompas, może przetrwać. Musisz umieć słuchać wiatru. Oni zapamiętują kształt wydm, kierunek wiatru, zapach powietrza o świcie. Wiedzą, gdzie najpierw pojawia się cień i gdzie leżą przeszkody. W nocy orientują się dzięki gwiazdom, w ciągu dnia polegają na pamięci. To forma orientacji, której nie można wyjaśnić, można ją tylko przekazać. Od ojca do syna. Sól to dla Tuaregów towarzyszy w podróżach. Te karawany przeprowadzają przedstawicieli plemienia Tarik przez wiele tygodni, podążają bez śladów na ziemi. Sól to nie tylko towar, to waluta, źródło władzy i przyczyna, dla której wielu zginęło. Każda karawana to mała ekspedycja. Musisz znać miejsca, gdzie będą studnie, a gdzie mogą być ataki lub potknięcia wielbłądów. Dla Tuaregów ważniejsze jest, aby dotrzeć do celu, niż być pierwszym na miejscu. Czy kolonizatorzy bali się Tuaregów? Francuzi ich nazywali niewidzialnym. Tuaregowie nie budowali fortec, ani nie walczyli z armiami. Znali pustynię jak własną kieszeń. I to wystarczyło. Pojawiali się nagle za wydmami, znikając bez śladu. Dla Europy byli dzikusami, ale w rzeczywistości byli jednymi z najbardziej zorganizowanych i odpornych na kolonizację. Nie przyjęli władzy obcych, nie podporządkowali się rozkazom ani nie sprzedali. Zawładnęli swoją ziemią, ponieważ nie mieli innej. Nie mogli być pokonani, ponieważ nie byli przywiązani do czegokolwiek oprócz wolności. Co powinno kryć tagel? Tagelmust to znacznie więcej niż tylko chusta na głowę. To welon, szalik, osobista granica. Chroni przed kurzem, upałem, spojrzeniami i słowami. Każdy mężczyzna wiąże go na swój sposób, tak by można było rozpoznać go po węźle. Czasami ukrywają amulety w zgięciach, czasami sekrety. Zdejmując go w obecności obcych, czują się prawie tak, jakby się rozbierali. Nawet w nocy zdjęcie tagela jest tradycją. Zwróć dokładnie uwagę na to, kto go nosi.
Dlaczego Tuaregowie nie pokazują swoich ust ani zębów? W kulturze Tuaregów otwarty uśmiech to oznaka słabości. Zęby to atrybut zwierząt, podczas gdy człowiek powinien być opanowany, zwłaszcza mężczyzna. Dlatego usta są zamknięte nie tylko przeciwko piaskowi, ale także przeciwko emocjom. Powściągliwość to cnota. Nawet śmiech powinien być cichy, zwłaszcza gdy oczy współczują głosowi. Wszystko, co ważne, jest w środku. Tagi musi ukrywać to, co mogłoby cię zdradzić, bo w pustyni słabość kosztuje więcej niż woda. Dlatego cisza nie jest tutaj więzieniem, lecz siłą. 10. fakt. Ślub wśród Tuaregów. Uroczystość trwa kilka dni. W żeńskiej części sklepu śpiewają, gotują i dzielą się radami. Mężczyźni tańczą i recytują poezję. Ale najważniejsze nie jest jedzenie ani muzyka. Kluczowe jest wybór. To kobieta dokonuje wyboru. A co jeśli on później zmieni zdanie? Po prostu mówi, aby odeszła. To się odbywa bez potępienia, bez kłótni. Rozwód to nie tragedia, ale część życia, bo tu chodzi nie o to, by utrzymać małżeństwo, ale o to, by zachować szacunek. 11. fakt, czym żywią się Tuaregowie? Ich dieta jest tak prosta jak sama pustynia. Daktyle, mleko, wielbłądzie i nieco mięsa tylko w święta. Czasami pieczywo, wypiekane bezpośrednio na węglu. Woda jest cenniejsza niż złoto. Jest oszczędzana, pielęgnowana i niemarnowana. Ale nie ma w tym nic dziwnego. To, co naprawdę wyjątkowe, do herbaty, jest ważniejsze niż jedzenie. Bez herbaty jutra nie będzie. Nie ma rozmów, nie ma spotkań. Przygotowuje się ją powoli, co wymaga trzykrotnej cierpliwości. Czasami ze słodkim, częściej z filozofią. Jedzenie potrzebne jest do życia, ale herbata to sztuka bycia człowiekiem. W tych filiżankach kryje się coś więcej. To kultura, która jest ważniejsza niż jakakolwiek książka. 12. fakt. Dlaczego parzy się herbatę 3 razy? Bo każda filiżanka ma swoje znaczenie. Każdy łyk to etap życia, który nie jest czymś nadzwyczajnym. Potrafi skakać. Życie to także nie każdy napój, który można po prostu wypić. Najpierw znosisz gorycz, potem szukasz ciepła. W końcu wszystko jest akceptowane takim, jakie jest. Oni także tak mają. Gorycz pierwszej filiżanki jest niczym pierwsze ciosy losu. Nie wiedzą, jak unikać się nawzajem, ikony wieszają się. Druga filiżanka mówi o tym, co przyniesie przyszłość. Trzeci moment to przypomnienie, że koniec nie zawsze wiąże się z smutkiem. Czasem jest to najłagodniejsze. Tak uczą się od najmłodszych lat. Oto jak można przekazać entuzjazm. Cześć. Gościnnie pokazują charakter. W sklepie, gdzie kobieta pilnuje ognia, węgiel tli się powoli, a czajnik gotuje się długo. Mężczyźni piją w milczeniu, spoglądając na piasek. To moment, kiedy pustynia oddycha razem z człowiekiem.
Pierwszy, trzeci fakt. Dlaczego Tuaregowie mają pieniądze? Złoto nie jest cenne wśród Tuaregów. Cieszy się dobrą reputacją, ale jest zwykle postrzegane jako zbyt ostentacyjne i typowe dla miejskiego życia. Srebro zaś ceni się za swoją czystość, chłodny blask i właściwości ochronne. Srebrna biżuteria nie służy jedynie celom estetycznym. Każdy przedmiot ma znaczenie. Może być symbolem rodowodu, osobistym amuletami lub znakiem drogi. Krzyż, który wisi na szyi, nie zawsze ma religijne znaczenie. Często pełni rolą punktu odniesienia, osłony lub znaku w karawanie. Mężczyźni noszą ostrza i srebrne zawieszki z wzorami przekazywanymi w linii matczynej. Biżuteria to sposób na wyrażenie, kim jesteś, nie wypowiadając żadnego słowa. Jak przekazują historię Tuaregowie? Mają język tamaszek i starożytny alfabet, tifinagh. Jednak piśmiennictwo jest używane niezwykle rzadko. Najważniejsze jest przekazywanie informacji ustnie w formie pieśni czy poezji. Dziadek opowiada wnukowi, starszy człowiek uczy swoją córkę, rozmawiają przy ognisku. Lekcje zaczynają się nie od zapamiętania, lecz od ciszy, gdzie podsłuch jest najważniejszy. Każda historia jest jak mapa, na której można zobaczyć niebezpieczną i przejrzystą ścieżkę. Tutaj pamięć to odpowiedzialność. Jeśli nie pamiętasz, nikt inny tego nie powtórzy. Dlatego kultura nie żyje na papierze, a w ludziach. A tak długo, jak będą rozmawiać, będzie trwać. Niech żyje. 15. fakt. Tinariwen. Muzyczny głos Tuaregów. Tinariwen to zespół Tuaregów założony przez byłych bojowników biorących udział w walkach o swoje prawa. Zamienili broń na elektryczne gitary i zaczęli śpiewać w tamaszek o rzeczywistych problemach. Wygnaniu, walce, utracie ziemi i wolności. Ich styl to mieszanka rytmów tradycyjnych z bluesowymi akcentami. Grają dla pokoju, nie zapominając jednak o swoich korzeniach. Dla Tuaregów ich pieśni to sposób na zachowanie pamięci. Dla reszty świata to jedyna szansa, aby usłyszeć prawdę z południa Sahary, bez polityki, lecz z cierpieniem i szczerością. 16. fakt. Festiwal Desierto stał się największym wydarzeniem muzycznym i kulturalnym w Saharze, lecz został zamknięty z powodu wojny. Od roku 2011 festiwal miał miejsce w Mali, ale w 2012 roku zostały wstrzymane. Odbył się międzynarodowy festiwal organizowany przez Tuaregów w pobliżu Tombuktu. To wydarzenie połączyło muzyków z całego świata. Tinariwen, U2, Robert Plant i dziesiątki afrykańskich grup wzięły udział. Festiwal stał się symbolem kulturowego dialogu między Zachodem a wioskami Sahary.
W 2012 roku festiwal został zawieszony z powodu przejęcia władzy przez islamistyczne grupy na północy Mali oraz wzrastającego zagrożenia terrorystycznego. Potem próbowali zorganizować go w Europie i Burkinie Faso. Ale na samej Saharze już nie można było go urządzić. Pierwszy fakt. Tuaregowie żyją w pięciu krajach, jednak nie uznają granic. Podróżują między Mali, Nigerem, Libią, Algierią i Burkina Faso, w obszarze, który liczy ponad 3 miliony kilometrów kwadratowych, bez paszportów czy wiz z powodu suszy. Wiele osób wybrało osiedlenie się, teraz żyją w wioskach czy miastach. Niemniej jednak znaczna część Tuaregów nadal prowadzi tradycyjny styl życia, jako nomadzi z karawanami, stadami i wozami. Nawet w miastach zachowują język tamaszek, tradycje rodzinne, korzystanie z tagela i myślenie nomadów. Dziś żyją pomiędzy dwoma światami, nowoczesnym i tradycyjnym, starając się nie utracić swojej tożsamości. 19. fakt. Możesz z nimi rozmawiać w ich języku i wciąż pozostać obcym. Tuaregowie przyjmą cię jak gościa, zaoferują jedzenie, wodę i wskazówki. Jednak stanie się jedną z nich jest niemal niemożliwe. Nawet jeśli poświęcisz rok, aby z nimi żyć, rozmawiać w ich języku czy nosić tagelmust, wciąż nie staniesz się częścią grupy.